Podcasty Rzeczpospolitej.
Pomoc dla Ukrainy w zamian za korzyści dla UE. Umowa Ukrainy i USA na ostatniej prostej. Sprzedaż chińskich aut w Polsce wystrzeliła. USA naciska na Iran. Jest wtorek, 25 lutego. Na Twój biznes. Codzienny podcast Rzeczpospolitej o gospodarce zaprasza Bartłomiej Kawałek. Zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie rp.pl. Pamiętaj również o zaobserwowaniu kanału na platformach streamingowych i zasubskrybowaniu kanału na YouTube. Dzisiaj zaczynamy od poniedziałkowego szczytu w Ukrainie zorganizowanego w trzecią rocznicę wybuchu pełnoskalowej wojny. W poniedziałek do Kijowa na zaproszenie prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego ściągnęli przedstawiciele państw członkowskich UE oraz premier Kanady Justin Trudeau, by okazać wsparcie i solidarność. Do Kijowa przyjechała również przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, która oprócz słów wsparcia przywiozła również informację o pomocy finansowej dla Ukrainy w wysokości 3,5 miliarda euro, która jest częścią większego pakietu pomocy wynoszącego 50 miliardów euro, uchwalonego jeszcze w 2024 roku. Pieniądze mają wzmocnić bardzo napięty ukraiński budżet i zapewnić funkcjonowanie państwa ukraińskiego. Von der Leyen poruszyła w trakcie wizyty kwestię współpracy pomiędzy Ukrainą a UE, kładąc nacisk na współpracę w obszarze nowych technologii wojskowych czy wykorzystania ukraińskiej infrastruktury do magazynowania gazu ziemnego na potrzeby państw członkowskich. Przewodnicząca Komisji Europejskiej zapowiedziała również, że do końca roku zamierza zintegrować ukraiński i mołdawski system elektroenergetyczny z systemem unijnym. Na ile realna jest ta zapowiedź, okaże się wkrótce, jednak trzeba zwrócić uwagę, że Komisja Europejska właściwie pierwszy raz wyartykułowała swoje potrzeby i oczekiwania względem Ukrainy. Tu pytanie do Was, czy powinniśmy, jako wspólnota, oczekiwać od Ukrainy jakiejś formy zadośćuczynienia za okazane wsparcie? Weźcie udział w sondzie lub piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zaglądamy do Rzeczpospolitej, gdzie o rosnącej sprzedaży chińskich aut pisze Adam Woźniak. Polski rynek aut zaczynają zdobywać Chińczycy. Według danych Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego w 2023 roku zarejestrowano w Polsce zaledwie 160 aut produkcji chińskiej. Zaś w 2024 roku liczba ta wyniosła już ponad 10,5 tysiąca. I co należy podkreślić, nie są to auta elektryczne. Skąd to rosnące zainteresowanie chińskimi autami? Jakub Faryś, prezes Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego, tłumaczy, że konsumenci doceniają jakość importowanych z Azji aut, a istotną rolę grają również ich konkurencyjne ceny. To, jak wskazują eksperci, powinno martwić europejskich producentów aut, szczególnie tych, którzy pozycjonują swoje marki na niższych półkach cenowych.
Przechodzimy do skrótu najważniejszych informacji. Sprzedaż detaliczna w styczniu była wyższa rok do roku o 4,3%, poinformował GUS. To dobra wiadomość, cieszy przede wszystkim odbicie sprzedaży dóbr trwałych. Depozyty spadły w styczniu miesiąc do miesiąca o 0,4%, poinformował Narodowy Bank Polski. Wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz podpisał w poniedziałek list intencyjny o m.in. sprzedaży Słowacji polskich zestawów przeciwlotniczych Piorun. Choć sam fakt zainteresowania produktem polskiej zbrojeniówki powinien cieszyć, Maciej Miłosz wskazuje, że Mesko, producent Pioruna, ma problem z terminową realizacją kontraktów dla polskiej armii, a obiecane zwiększenie mocy produkcyjnych nie posunęło się nawet o milimetr. Ministerstwo Cyfryzacji udostępnia polską sztuczną inteligencję. PLL-UM to model językowy stworzony dla administracji, firm i naukowców. Każdy obywatel może skorzystać z chatbotu, przekazał w poniedziałek wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski. Wypływamy na zagraniczne wody. Inflacja w strefie euro w styczniu wyniosła 2,5%, zaś dla całej UE było to 2,7%. Najwyższy odczyt zanotowano na Węgrzech 5,7% oraz w Rumunii 5,3%, poinformował Eurostat. Według danych OECD w trzecim kwartale ubiegłego roku najwyższy wzrost realnego dochodu gospodarstw domowych zanotowano w Hiszpanii 2,2% kwartał do kwartału. Zaledwie 16 spośród 195 państw sygnatariuszy porozumień paryskich złożyło zaktualizowane strategie dotyczące zmniejszenia emisji gazów cieplarnianych, poinformowała Międzynarodowa Agencja Energetyczna. W związku z rocznicą wybuchu wojny w Ukrainie w poniedziałek Wielka Brytania poinformowała o wprowadzeniu nowego pakietu sankcji na Rosję i firmy, które dostarczają Rosji sprzęt elektroniczny podwójnego zastosowania, który trafia do rosyjskiego sektora zbrojeniowego, poinformowało BBC. Chiński CATL, największy na świecie producent akumulatorów, poinformował, że wraz ze spółką z grupy Volkswagen planują współpracę przy opracowywaniu nowych, bardziej wydajnych baterii litowo-jonowych, które używane mają być m.in. w branży motoryzacyjnej, poinformowała agencja Xinhua. Die Linke i AfD zapewniły sobie wspólnie 1/3 mandatów w Bundestagu. To oznacza, że będą mogły zablokować m.in. zmiany restrykcyjnych zasad dotyczących deficytu budżetowego, poinformował Die Welt. Umowa ukraińsko-amerykańska na ostatniej prostej. W poniedziałek informowaliśmy, że ukraiński rząd ma zająć się tzw. dealem surowcowym pomiędzy Ukrainą a USA. Wicepremier Ukrainy Olga Stefaniszyna potwierdziła, że porozumienie jest niemal ukończone, a z informacji agencji Bloomberga wynika, że Ukraina czeka na akceptację ostatecznej wersji umowy przez USA. Według umowy Stany Zjednoczone mają zgodzić się na partnerstwo z Kijowem oraz zobowiązać do zapewnienia bezpieczeństwa i inwestycji w Ukrainie w zamian za dostęp do surowców naturalnych. Uzgadniana umowa ma być w tym zakresie bardziej korzystna dla Ukrainy niż pierwotnie proponowana. Według źródeł Bloomberga Biały Dom chce, by z zarabiania na odbudowie Ukrainy wykluczone zostały państwa, które działały na niekorzyść Ukrainy podczas trwającej wojny. Czekamy z niecierpliwością na ujawnienie treści i podpisanie porozumienia. Jeśli macie swoje typy dotyczące państw, które miałyby być wykluczone z procesu odbudowy Ukrainy, piszcie w komentarzach. USA wprowadzają sankcje na Iran. W poniedziałek Stany Zjednoczone nałożyły sankcje na podmioty działające m.in. w Chinach, Zjednoczonych Emiratach Arabskich czy Indiach, które mają pomagać irańskiemu reżimowi w unikaniu sankcji nałożonych na irańską ropę oraz wspierać mają grupy bojowe przeprowadzające ataki na sojuszników USA. Ograniczając eksport irańskiej ropy, USA zmusić chcą Teheran do porzucenia rozwoju programu jądrowego. UE zapłaciła miliardy za rosyjski gaz i ropę. Jak wynika z raportu CREA i Kilońskiego Instytutu Gospodarki Światowej, w 2024 roku państwa członkowskie UE wydały 22 miliardy euro na import gazu i ropy z Rosji. Jak wskazuje raport, to kwota większa niż pomoc finansowa UE dla Ukrainy, która wyniosła w 2024 roku 19 miliardów euro. W sumie na eksporcie paliw Rosja w trzecim roku wojny z Ukrainą zarobiła ponad 230 miliardów euro. Przechodzimy na parkiet. W dzisiejszym parkiecie o korekcie na polskim rynku akcji pisze Andrzej Pałasz. W zeszłym tygodniu warszawskie indeksy wzbijały się na kolejne rekordy. Jednak teraz sytuacja ma się zgoła inaczej, a inwestorzy zastanawiają się, jak głęboka będzie obserwowana korekta. W poniedziałek solidnie traciły banki i, co zastanawiające, spółki handlowe. I to pomimo nadspodziewanie dobrego odczytu sprzedaży detalicznej w styczniu. Co warto podkreślić, polski rynek w poniedziałek był najsłabszy w Europie, choć wyraźnie traciły m.in. francuski CAC czy węgierski BUX. Czas na dane z rynku. WIG20 na koniec poniedziałkowej sesji traci niemal 2,4%. DAX zyskuje ponad 0,6%. FTSE z symboliczną stratą. Rzut oka za ocean, S&P traci 0,5%, DJI zyskuje 0,08%, Nasdaq spada o ponad 1,2%, Bitcoin poniżej 93 tysięcy dolarów. Surowce, złoto, uncja wyceniana na 2950 dolarów, baryłka ropy Brent na niespełna 75 dolarów. Waluty, euro kosztuje 4 zł i 15 groszy, dolar 3 zł i 96 groszy. Przechodzimy do kalendarium. Dzisiaj Santander Bank Polska opublikuje wyniki za 2024 rok. Poznamy również stopę bezrobocia GUS w styczniu. W USA publikacja indeksu nastrojów konsumenckich Conference Board. W Wielkiej Brytanii publikacja danych o sprzedaży detalicznej według CBI w lutym. Na dziś to wszystko. Serdecznie zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie rp.pl, bo właśnie dzięki Wam możemy produkować takie podcasty jak ten. Dobrego dnia i do usłyszenia jutro.